Drogeria roku. Kosmeteria eksperci urody. Mrągowo. To drogeria, perfumeria i salon fryzjerski w jednym. Właściciel mrągowskiej kosmeterii Dariusz Knorps postawił na usługi, by przyciągnąć do tego miejsca nowe klientki. Fryzjerskie Centrum Kreacji Wizerunku jest integralną częścią kosmeterii. Po drodze do niego klientki wpadają w sidła kuszącej oferty perfumeryjno-drogeryjnej, która opiera się na produktach wysokomarżowych. 40% oferty to asortyment z wyższej półki cenowej, który odróżnia kosmeterię od mass marketowych sklepów różnych formatów. Klientów obsługują ekspedientki związane z firmą od 10 lat. Pomagają w doborze produktów, demonstrują, jak zastosować kosmetyki do makijażu. Oprócz salonu fryzjerskiego innowacją jest tester bar. Konsumenci mogą wypróbować prezentowane w nim nowości. Każdy produkt dotknąć, powąchać, sprawdzić jego konsystencję.
Myślę, że te dwie rzeczy spowodują, że ruch, trafik w tym sklepie będzie zdecydowanie wyższy. Nie będziemy tracili klienta, nie będzie odpływu klienta. I za tą innowację powinniśmy gdzieś być zauważeni.